Cześć. Teraz ty.
Halo?
Halo?
Kurwa, <laughs> Piotrek.
Halo?
Podeszłem do Huberta.
Halo?
Kto tam?
Halo?
Halo?
Chodźcie po zrzut.
Halo?
Tak sobie trochę przemyśleliśmy ostatnio nasze zachowanie na poprzednich odcinkach, tak stwierdziliśmy, że będzie tak samo.
<laughs> Okej.
<laughs>
Okej, <laughs> super. Czyli improwizacja totalna, wyjebane zachowanie, napierdalamy wszystko, tak?
Lagi w chuj, rozpierdol.
E!
Yy, Steam laguje, YouTube laguje, ogólnie wszystko jest za...
No jest, są problemy.
Muszę kupić sobie ten łuk, nie? Serio.
Ja to jego się robi.
Znaczy, muszę sobie kupić.
Dodatek.
Ten dodatek, no, no, no.
Jeszcze kuszę mogę sobie skrafcić, nie? Kusza się bardziej opłaca chyba.
Dostarcz zrzut kwatermi... I co my z tego dostaniemy?
Potem y, punkty.
A dlaczego?
A.
What the fuck z tym streamem? Ty masz podgląd?
Nie miałem normalnie u ciebie.
Tak?
Tak, mam cały czas podgląd.
Tak?
Dobra,
Nie ma
Lol.
panowie.
lagów.
Chodźcie na misję.
Tego oglądam. Albo dobra, niech będzie. Chodź, to komórkę ciąg.
Nie, co jest? A bo ja tego nie mam, zapomniałem tych umiejętności.
E, tam kolejny jest zrzut.
O, helpa.
To nie jest rzut. To trzeba uratować.
Nie, to help.
Co to? A? Okej. Muszę się nauczyć tego.
Co jest? Strzały znikają.
Po co, nie mogę ruszyć. Elo, Lucik zaraz ci pomoże. Ktoś? Lucik najpierw.
Rozwiąż mnie, proszę! Nie zapominaj o nas!
To cześć. <laughs> Idziemy sobie. No. Dobra.
Let's go, bitches. Łeee.
Idziemy do Rajsa, tak? Teraz.
Mhm.
Wypadałoby tę misję robić, a jest trochę gnój.
Tak, zapomniałem o tych bagażnikach. Można bagażniki otwierać.
No niektóre są, można otwierać, nie? Te co są, nie są otwarte. O, skrzynka z dupy.
O, o kurw. Gdzie on był? Tutaj.
Jak mnie zrzucił, jak otworzył.
O kurde, tu będzie lód. Będą ten...
O fuck.
Ja, są przeszukane.
Mhm.
Dupa.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś.
Ruchim.
Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
What kabel z...
Płonący zombie, on nie chce zdechnąć, ty.
Sezamie, otwórz się, osiągnięcie wbite.
Bo on jest fire. On jest fire.
Cały czas się z nim bije, nie?
O! Brudny miecz. Osiągnięcie. Znaczy nie osiągnięcie, <laughs> plan.
Łoszcze. Jak grzecznie otworzył.
Chciałem z buta, nie?
Tylko pasek. Jak nim czepie, co jest? Zbugowany. <laughs> What the fuck?
Gdzie on? O, tu jest.
Rozwaliłem mu łeb, kurwa. Gdzie super?
Dobra. Tu jest.
Tutaj.
Ho!
Chodź no.
Ale mi bufuje Steama, ja tylko mam zbagowany.
Biłem się z tym płonącym czołgiem.
Nie strzelaj! Przyszedłem spotkać się z Raisem. Wysłał mnie Brecken.
Eee.
Przyszedłem dobić targu. Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Jak się nie udaje z tym.
A masz w ogóle?
Mam.
Klikasz naraz alta i strzałkę.
Pod altem.
Najlepiej w tym samym czasie.
No kurwa, no.
B.
E, gruby jest.
Dawaj.
Ty. No i nie działa. Dobra, w dupie ma ten rzut judo.
A masz w ogóle to?
Mm.
Sprawdź lepiej.
Mam. Przed chwilą to brałem.
No, ja normalnie mam żółt judo.
Ja też normalnie umiem go używać.
Nie, mi nie.
Po prostu ci nie wychodzi.
No, sp- spróbuj.
No, no, no.
O, widzisz?
Raz działa, raz nie działa, kurwa.
E, trzeba umieć używać.
No wypierdalać, kurwa.
Kurde, ale buja. Headshot.
A potrzebnie drugi używałem.
O, dostał. Czachę. Dobra, idziemy do tego Raisa, czy co?
No, czy wypadałoby, nie? Chodźmy się przywitać.
Tutaj?
Tutaj.
Aha, czyli u nich nie ma takiego czegoś jak brama, tak?
Nie.
Okej.
Witają nas, zobaczcie.
Puk, puk.
Jak długo się przyjaźnimy, Osman? Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty. Prawa ręka czy lewa? Lewa! To była moja lewa czy twoja lewa? Widać, że przychodzisz z wieży. Czego chcesz?
Chcę dobić targu.
Targu. Za antyzynę pewnie. Przycisnęło was. A co oferujesz w zamian? Hm? Twoje usługi?
Dużo ma tych skrzynek, nie?
Twoją lojalność?
Troszkę ma.
Potrzebne mi jest i to, i to.
Gadaj z Karimem. To jeden z naszych. Zrób to, co ci powie, a Rais zastanowi się, czy dać wam trochę antyzyny. Rozumiesz?
Chyba nie mam wyboru.
Domyślny.
Rączka!
Ja chcę tą rączkę, e.
Można wziąć to? Ja, ja chcę to drugie.
Może się przydać.
O. Brak miejsca, E, czekaj.
O, moja lewa czy twoja? E, ja chcę to. <laughs> Peter, ja chcę to.
<laughs> Ja też chcę.
Dobra, zaraz też się pewnie dołączy. Też chcesz to?
No.
Dajcie trochę.
Ej, podziel się.
Żydyk. Dobra.
Ale takie na widoku, takie fajne.
Czy ja wiem, czy to jest bezpieczny obszar?
Chodźcie.
Puk, puk.
Kto tam?
Rozmawiałem z Raisem. Jade ma rację, to ps...
Dobra, chuj. Pogadane. Ty masz cały czas stream odpalonego, Hubert?
Gówno!
Tak.
Zwie...
I co, nie tnie ci?
Nie.
No to dobra. U mnie kurwa bufruje ciągle. Nie wiem, o co chodzi.
Jesteś wreszcie.
Słowo internet.
Rais mówił, że przyjdziesz. Jestem Karim.
Crane.
Amerykanin. Mam wujka w Stanach, w Teksasie. Jesteś z Teksasu? Jesteś kowbojem?
What the fuck?
Jestem z Chicago.
Dobrze, panie Capone. Będziemy w stałym kontakcie radiowym. W ten sposób będę mieć pewność, że idziesz tam, gdzie powinieneś.
Czyli gdzie dokładnie?
Wleziesz dla mnie na wieże antenowe i powłączasz modulatory krótkofalowe. Większość moich ludzi jest zbyt wolna, gruba lub nawalona, by wspiąć się na wieżę i nie skręcić sobie karku.
Jak to zrobię, dostanę antyzynę?
Teraz nie będzie lepiej.
To umowa między tobą a Raisem.
<laughs>
Ja się nie będę wypowiadać w jego imieniu. Po prostu nie spieprz tego. On źle znosi rozczarowania.
Dobrze, proszę pana, idziemy.
To jest sklepik. Co masz?
Pokaż mi twoje towary.
Saperka. <laughs> Gówno masz.
Pijawa przemysłowa.
A czekaj, tam coś było. Pan. Biorę. <clears throat>
Do krokieta. Do krokieta? A chuj z
Hmm.
Dobra, chodźcie.
Moglibyśmy się naprawdę...
Spotkałem osobnika imieniem Karim. Jest chyba kimś na kształt majordomusa Raisa.
Majordomusa, what the fucka. Co ty pierdoling?
Co ty pierdolisz?
Tu wieża, mówi Jade.
Musimy ten, skontaktować się z grą.
Zaraz zrobi się zupełnie ciemno. Jeśli uważacie, że nie macie szans na powrót do wieży, szukajcie najbliższego schronienia. Powodzenia, Ferajna.
Nie, chciałem się tak fajnie wspiąć.
Fajne miejsce. Fajne miejsce, naprawdę. Na gadanie z grą.
Ale muszę się tepnąć, zobaczcie. Pff.
Holy shit.
Byłem za daleko.
Było bardzo potrzebne.
Byłem bardzo daleko.
No możecie się ruszać, czy nie?
Crane.
Raportuj.
O, okej.
Spotkałem Raisa.
A, nie, nie ma krótkofalówki, ale chuj.
Nie ma wątpliwości, że to Sulejman. To psychopata. Z bezwzględnego polityka zmienił się w pieprzonego wataszkę.
<laughs> Gada sensowny.
Czy wie, że pracujesz dla nas?
Nie, wziął mnie za kolejnego gościa z wieży. Właśnie odwalam za niego brudną robotę, za którą ma mi dać antyzynę.
Zrozumiano. Dalej wykonuj jego polecenia. Pamiętaj, potrzebujemy tego pliku.
Super. Bez odbioru.
E. Super! Bez odbioru.
O, dawać. O, czekaj, tu jest strefa. Ja bym sobie to zrobił.
Hej, Capone, jesteś gotowy?
Co dokładnie mam zrobić?
Komunikacja radiowa nie działa najlepiej w strefie kwarantanny. Te modulatory wzmocnią sygnał, pozwalając Raisowi kontaktować się z posterunkami w odległych częściach miasta.
Nie tylko Rais na tym skorzysta.
Być może, ale cesarz musi kontrolować swoje imperium.
E.
O, Pitrek wbija. Hubert, jak to wyjdzie?
A gdzie mamy wbić?
No tam mogłeś się wspiąć, tam gdzie byliśmy.
Do góry. O kurwa, trochę tu jest. Dobra, ja czekam na was. O kurwa.
Kur...
To mówi Jake. Wiecie, co robić.
Co ty robisz?
Zbierać się do
Nie śmiej się
Przecież też próbuję
najbliższego schronienia i czekać.
tu. O.
No, i powodzenia.
O, shit. <laughs> O nie!
No wypadaj stąd w końcu. Ja nie wierzę. Co się z nim dzieje? Się buguje.
Wyleciał głupio.
Wypierdalaj.
<laughs> O!
Co jest? Coś...
Zniknął, what the fuck?
Cześć.
O co chodzi?
Good morning.
Ech, co to było?
Deska.
Yy, I co teraz?
Mamy czegoś, tak?
Mamy bezpieczną strefę.
Idziemy spać.
A, antenę miał wziął.
Cześć. <laughs> Cześć.
Eee.
Dobra. Tu można zeskoczyć bezpiecznie.
Dawać.
No, śpimy, idziemy spać, kurwa, no co do chuja.
No idziemy, antenę trzeba zrobić.
Kurwa w nocy, ja pierdolę, jaki kurwa
To jest kolejna
No w nocy,
down.
strefa bezpieczna.
zajebiście.
Więcej P D się wbija w nocy.
Aha. I szybciej zginąć w nocy.
Ale nie tracisz punktów, jak giniesz w nocy.
Aha, super.
Idź z...
Na prąd włączony.
Fajne apteczki. O, noc się robi.
O, już jest noc.
Pip, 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 pip.
Co, idziemy? Czy, czy śpimy?
No ja bym szedł. Więcej expa.
Ja też bym szedł.
Muszę apteczki zrobić.
Punktu się nie traci, nie?
Mam? Na jedną. Mam trzydzieści dziewięć alko, ale nie mam żadnej gazy. Nice.
Ech. Ja mam... Ile ja mam gaz?
Yy,
Mam sześć gaz. Dobra, chodź.
ja mogę trzy zrobić. Apteczki.
Mogę zrobić sześć.
Ja sobie zrobię te apteczki.
Znaczy nie, czekaj, dwanaście, bo ja robię podwójnie.
Czemu podwójnie?
No bo masz ulepszenie takie, nie? Możesz sobie wziąć, że tworzysz dwa razy więcej przedmiotów.
A, no, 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 to ja też to mam. To za piąty level masz.
Hm? Coś potrzebuję? Mam osiemnaście apteczek.
Ja mam dziewięć.
Ja mam zero. Znaczy mam jedną i nie mogę zrobić żadnej.
Yy.
Znaczy już nie mam, bo już zużyłem. Bo rzeczywiście mam zero.
Nie wiem, puszczę jedną. Wyleciała gdzieś? Tu masz apteczkę. Dobra, można się dzielić.
O! Jest gdzieś ten? Jak, jak oni się nazywały te?
Masz sześć, ci rzuciłem. Tu masz.
O, zajebiście.
Chodźcie.
Jak się nazywały te, te co biegają w nocy?
Te koszmary.
Koszmary.
Włączcie sobie latarki.
Gotowi? Do mopsa.
Yy, nie umiem wejść. O, mogę już. Gdzie jesteście?
Idziemy.
Tutaj, tu, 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 tu. Biegniemy.
Do misji.
Eh.
Bo ta zgraja to mi się nie podoba tu.
Karim, jestem przy pierwszej antenie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć.
Oż w morden.
W małym budynku
A tam jest druga strefa bezpieczna
Już jak ja z nim będę.
nadajnika znajdziesz włącznik.
ogólnie do ogarnienia. O kurwa.
Nie!
O, o!
Co?
Pip czy auto?
Oj, oj, oj.
Chodź tu szybko, chodź tu szybko, cutscenkę odpalamy. Chodźcie tu, podejdźcie tu.
Szybko. <laughs>
O, co do diabła!
Co jest? Szumna?
<laughs> Co?
Ej, czemu się drzesz?
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie zżygał.
To cię tłumaczy.
To się tłumaczy.
Spadł jaka ciota.
Łe, no biją mocno.
E, znaleźli nas.
Yy, koszmary idą.
Włączyłem zasilanie.
<laughs>
Dobra, włączone.
Na wieżę, wskakujcie na wieżę.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
Szybko do góry.
Już zwierzę, oni już tu są.
Na górę nie wejdzie.
No ciekawe jak tam kurwa wejść teraz.
No, po, po
No ja już
Ja
drabinie.
nie żyję tam, finałem.
już leżę. Tak, po drabinie.
Eee,
No ja...
Jak, jak cię ganiają dookoła.
eee, chłopaki? <laughs> Ja mam zejść do was.
No ja zginąłem wcześniej.
Ty, bo on tu wskoczył!
No oni przecież umieją się wspinać, co ty kurwa, już nie pamiętasz?
No ja spieprzam wyżej.
Po co się tak na zginie i spadły?
Trzeba było właśnie ten samochód rozpierdolić.
Ty, kto to go rozwalił w ogóle?
Ale ja tylko kopnąłem zombie, on upadł na, na auto tak żałośnie i nagle wybuchło, kurwa.
O. Dobra, zgubiono pościg. Uff.
O kurwa, on tu jest. O nie, zobaczył mnie!
Zaraz będziecie mogli się, no może jeszcze trochę, ale tepnąć, nie? Jak wbiję do góry.
To ja sobie poczekam.
Dobra.
Oh, fuck you.
Złap się.
<laughs> Jaki wyścig. Uh, <laughs> mnie goni to.
Ale fajnie, że na mapie nie widać ich, nie?
No trochę...
Bardzo fajne to jest.
Szlag by to.
Nie, zabił mnie!
Karim!
<laughs> Spinał się za mną po wieży.
Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma tu czego włączać.
Tego się obawiałem. Dobrze, przejdź do następnej wieży. Jest niedaleko stąd. Zjedź po linii i kieruj się na wschód.
Uff.
Zobaczysz ją.
Dobra, w którą to stronę?
Jaki wyścig był tuż za mną. To szybciej się wespnie, kurwa. Nie złapał za nogę na końcu.
Dawajcie.
No ja jestem obok.
Tutaj na tą strefę od razu ją oczyścimy. Wiecie?
Gdzie ty się ten...
Jest, jest Hubert. Peter, po co ty na tą wieżę wskoczyłeś?
Ja tu się respiłem.
Aha. Nie, nie idź tam na górę, my już jesteśmy na dole.
Na górę. Bo muszę, muszę zjechać, kurwa, nie będę skakał jak debil. Co ty? Muszę tyrolką zjechać.
Na samochód możesz, na samochód możesz zeskoczyć, nic się nie stanie. Tylko musisz trafić.
No ja nie, nie doskoczę na samochód stąd.
Bus tu jest na przykład.
O, ja tu słyszę koszmara, on tu jest.
On jest na dole, widzę go.
O kurwa, on tu stoi.
<laughs>
A ja nic nie widzę.
Trafiłeś, no i git. Dobra, chodź, szybko.
<laughs> Ale, ale akcja koszmara.
Dawać, dawać. <laughs> To jest strefa. Tu można wejść. Z złap się tej! Żarówki się nie chciał złapać.
E, tu jest koszmar.
Ja. Łe! Nie, nie! Dobra, nie widział nas. Bramę, bramę, bramę. Niech ktoś włączy światło.
Już włączam.
Szybko, bo to on wbił! O, uciekł, dobra.
Ty chłopaki, coś jebło.
No tutaj butla, bo koszmar <laughs> przyszedł.
Znaczy to był ten typ z, w tym kombinezonie i on miał na plecach y, bum buma.
A.
Mhm.
Ja to przez przypadek walłem i to tak <laughs> zrobiło i bum.
Dobra, ekwipunek.
No, to się nie bije.
Trzeba rozwalić sobie T T. Rozmontowujemy.
Bo
Cześć.
taka zrurka już ledwo żyje. Szkoda, bo jest zmodyfikowana. A tak fajnie wpizga prądem.
Dobra.
<laughs> Co jest kurwa?
E, on tu jest!
O, idzie. Przybieg.
Ja pierdolę! O!
Hubert, uciekaj stamtąd!
Łoń!
Tędy nie wejdziecie! Tu, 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 tu. Tutaj możecie się wybić. Tu gdzie ja jestem, z tej strony.
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
No ja wlazłem, że tutaj o.
A.
Pomyśl raczej, co zrobisz, jeśli zawiedziesz Raisa. Prawidłowa odpowiedź brzmi: zginiesz paskudną śmiercią.
To co, na przekaźnik kolejny, nie? <clears throat> Dawać. Szybko, bo nas widzi.
Co jest?
Zobaczył mnie.
Czemu mnie wyjebało do góry? Co to? Co to za bóg był? E, bo padłem.
To się tres.
Kurwa, co to było?
Daj, daj.
Odpaliłem pułapkę.
O kurna.
Możesz się zrespić, nic się wtedy nie stanie, nie?
Ty, wskoczyłem na ten, na siatkę i mnie wyjebało do, do góry chyba z, ki z kilometr do góry i tak spadłem.
Co? Jakaś trampolina.
No.
Dobra. Tu jest bezpiecznie, czekamy na Huberta.
Chuj wie co to.
Nie! Nie jest bezpiecznie.
O kurwa. <laughs>
<laughs> Nie! Walnął mnie! Zdechłem!
Mhm.
Para.
Dobra, nie żyjesz.
Nie no, ale śmiesznie jest. Śmiesznie jest, kurna.
Fajnie.
Najgorzej, że ich kurwa nie widać na minimapie.
Dobra, to może w tym momencie od razu zakończę odcinek, bo i tak już jest dwadzieścia siedem minut. Jeszcze Piotrek zaraz zginie.
Nie no, super.
<laughs>
O nie, zgubiłem pościg.
Dobra. To my z Hubertem ten zacznijmy nowy odcinek i dobiegniemy do Piotra. Co ty na to? To
Yy, Okej.
papatki do następnego.
Cześć.